Znajdujemy się na torze Silverstone, chyba najsłynniejszy tor na Wyspach Brytyjskich i zresztą jeden z najsłynniejszych na świecie.
Ja w tej chwili za kierownicą Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S z dwa tysiące czwartego roku, tylko trzysta osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych, jeszcze taka stara szkoła samochodu, na dodatek prowadzenie samochodu, e, Porsche jest zawsze wymagające ze względu na to, że mamy bardzo wysoką masę za tylną osią, co oznacza, że mamy dobrą przyczepność w momencie, w której, e, chcemy wyjechać z zakrętu, natomiast samo złożenie się do zakrętu wymaga przeniesienia, e, środka masy ciężkości bardziej na przód, żeby dociążyć przednią oś. E, Szymon znowu jest w tej chwili za kierownicą dużo szybszego auta, czyli Ferrari czterysta osiemdziesiąt osiem G T B, bo się zmieniliśmy. Tamto auto ma niesamowitą moc, jest nowoczesną technologią, pewnie ma około pięć sekund od stu do dwustu na godzinę, e, natomiast wymaga innego stylu jazdy.
I staram się za nim nadążyć, ale nie jest prosto nadążyć za, za Miko Marczykiem. Teraz mam o tyle lepiej, że przynajmniej wiem, kiedy on hamuje, no ale... O, ale tego na przykład nie zrobił.
Taki symulator z pewnością pomaga w poprawie techniki jazdy, natomiast na samym początku jest to zawsze trudne dla każdego, kto jedzie pierwszy raz, ze względu na to, że nie czuć tak bardzo prędkości. Ja w tej chwili jadę dwieście dziesięć na godzinę i widzę tylko oczami, jak szybko jadę.
No, wielu ludzi na pewno myśli, że, że na takim czymś nie da się nauczyć jazdy, a to jest naprawdę bardzo, bardzo realistyczna rzecz, nawet jeśli y, są tu zainstalowane takie gry, jak, jak, tak jak mówiłeś, jak Dirt, czy, y, czy nawet powiedzmy Forza, czy inne Gran Turismo, nie? Dobra, postaram się nie wypaść.
Ja w ogóle zazwyczaj gram w skarpetkach, ale nie, no teraz pojadę w butach, ale wyczucie jest lepsze w skarpetkach, no.
Nie można hamować tak, jak się hamuje w zwykłej, nazwijmy to, grze komputerowej, czyli nie można po prostu docisnąć na maksa pedału hamulca.
Jadąc zwykłym samochodem czujemy to na, na całym ciele, na dodatek na torze nie ma tak wielu punktów odniesień, jak na przykład w samochodzie rajdowym, gdzie blisko mijamy drzewa i sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę często robi większe wrażenie niż trzysta na godzinę na, na torze.
No widzisz, jeden mały tylko błąd i, i to auto już, już leci z mocą, nie ma żartów.
Ale Szymon doskonale sobie radzi, jak na debiutanta jestem pod wrażeniem.
Zobaczymy, ile czasu zajmie, zajmie Miko, żeby nas wyprzedził.
Nawet nie wie, jak niebezpiecznego kierowcę ma przed sobą, <laughs> jak nieprzewidywalnego. No, kierowca się sam wyprzedził, ale, ale jeszcze walczy.
Po krótkim treningu przechodzimy do części rywalizacji, na którą z Szymonem tutaj czekaliśmy, bo zastanawialiśmy się, który kierowca będzie szybki. Jak się okazuje, mam więcej trochę obycia w symulatorze, dlatego też zdecydowaliśmy, że mamy dwa kółka, natomiast ja ruszam trzydzieści sekund po Szymonie, żeby trochę podkręcić tutaj pikanterię tej rywalizacji. O, i ruszył czas. No to mija pół minuty, więc ruszam.
Już jestem na drugim zakręcie. Weszło jeszcze nie wypadło z trasy, co jest niezwykłym pozytywem. Drugim pozytywem jest to, że nie widzę w lusterkach wstecznych Miko.
Dokładnie, a ścigamy się już półtorej minuty. Już pół kółka za tobą.
Naprawdę, jeden błąd i można, i można wypaść. Wypaść z trasy. No już widzimy, że Miko się zbliża, czyli odrobił te trzydzieści. Nie powiem, jego widok w lusterkach wstecznych jest dość stresujący.
Wszystko zależy, jak teraz wciśniesz gaz na prostej. Gaz, gaz, gaz. O, zobaczcie, jak Ferrari odjeżdża. Już byłem na zderzaku, a teraz znowu będę dwie sekundy za Szymona.
I niestety, jeden wielki.
Dawaj, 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 walcz, walcz, walcz. A widzieliście, jaka różnica na prostej? Między Porszakiem a tym, a przepaść. Wielkie dzięki, Szymon, szacun, dobra jazda.
Jasne. No.